To był marsz poranny po długim wczorajszym koncercie, a więc spania było niedużo.
Poran.
Weszliśmy na teren Auschwitz bez problemów. Złożyliśmy hołd pod ścianą straceń ofiarom niemieckich zbrodni ze wszystkich narodów, ze wszystkich religii. Hołd Polakom, którzy tam byli masowo też mordowani. I weszliśmy z flagami biało-czerwonymi. Był to oczywiście wynik długich uzgodnień administracyjnych, wielu przepychanek, wielu forteli, wielu nieprzespanych nocy wcześniej. Ale to już nie jest istotne. Ważny jest wynik. Weszliśmy, zaśpiewaliśmy hymn polski, pokazaliśmy obecność Polaków w tym miejscu. I zrobiliśmy to bez konfliktu, bez y, walczenia przeciwko komuś, bez y, złych emocji. Więc to było zupełnie niezwykłe zjawisko, że weszliśmy z flagami do Auschwitz, uczciliśmy ofiary y, razem z księdzem profesorem Guzem, z Salezjanami, modląc się y, do Maryi, tak jak nakazywał nam Maksymilian Maria Kolbe. I wszystko przebiegło bez jednego włosa, który by spadł komuś z głowy. I mogę powiedzieć, że jestem wdzięczny wszystkim uczestnikom za dyscyplinę, powagę, spokój, poczucie odpowiedzialności za to, co robią, bo tu przyjechali świadomi ludzie.
Mhm.
Tu nie przyjechali ludzie przypadkowi. Wszyscy uczestnicy tych wydarzeń dwudniowych wiedzą, po co tu są. I to jest najważniejsze. Takich chcieliśmy zgromadzić Polaków, bo to są liderzy opinii. To jest, to jest elita naszego narodu, który rozsiany jest na całym świecie, bo przecież byli tutaj ludzie z Togo, z Arabii Saudyjskiej, z Emiratów, z Kanady, z Nowej Zelandii, z, ze Stanów Zjednoczonych, Z, ze wszystkich krajów Europy Zachodniej i wreszcie z większości miast Polski.
Mhm.
Przyjechali liderzy opinii i ci ludzie, ci piękni Polacy, bo tak to powiem, wyjadą stąd jako świadkowie marszu i opowiedzą prawdę o tym marszu wszystkim, którzy będą chcieli tego słuchać. I sądzę, że ci ludzie wrócą tu za rok ze swoimi znajomymi, przyjaciółmi i będziemy mogli zrobić jeszcze większe spotkanie w jeszcze piękniejszej atmosferze. I to, i to było celem.
Mhm.
Celem było wyzwolenie dobra. No nie, być może jest, jest to trochę takie w dzisiejszych czasach niezrozumiałe, ale mówiąc szczerze, ja wierzę w to, że dobro, które się wyzwala, zmienia świat i wraca. I wraca do nas i, i, i staje się po prostu jeszcze zwielokrotnione. Więc y, gdyby były tu złe emocje, te złe emocje by do nas, do nas wróciły. Gdyby była nienawiść, ta nienawiść by do nas wróciła, ale ponieważ było dobro, szacunek pomiędzy ludźmi, powaga, spokój, e, zaangażowanie, no to, to wszystko stworzyło taką atmosferę duchową, że sądzę, że dziś i wczoraj i dziś na mapie duchowej Polski ten Oświęcim jarzył się u Pana Boga jakimś takim innym światełkiem.
Mhm. Innym światełkiem.
I on na to spoglądał i myślał sobie, no, to Polacy coś zrozumieli wreszcie. Wreszcie zaczną i zaczęli rozmawiać, jednoczyć się, łączyć. I uświadomili sobie, jak wielką im daje siłę i misję w, dzi- w dzisiejszych czasach. Żeby przestali się wreszcie spierać, żeby nie zwracali uwagi na marność życia publicznego, tylko żeby zajęli się sobą i tym, czego chcą. Jezus Chrystus był z każdym z cierpiących i cierpiał razem z nim. Każdy cierpiący był krzyżem Jezusa. Bóg był w Auschwitz wszędzie. Auschwitz było emanacją pychy ludzkiej, a Bóg spoglądał na to i cierpiał. To jest teza księdza profesora Guza, wybitnego filozofa, precyzyjnego myśliciela, ale mieliśmy do czynienia w ciągu tych dwóch dni przynajmniej z dwoma wybitnymi myślicielami.
Mhm.
Drugim, a, a, a może i pierwszy, bo to trudno tutaj wartościować, jest arcybiskup Marek Jędraszewski, z którym rozmawiałem przed marszem i który, nieskromnie sądzę, że także i po tej rozmowie skierował taką homilię do wiernych, że wszyscy uczestnicy marszu wiedzieli, że to jest do nich.
Był ojciec Maksymilian Maria Kolbe właśnie tu, pośród bloków Auschwitz, świadkiem wolności, wolności ducha, która pokonuje wszelkie próby zniewalania i upadlania człowieka.
Na kilka tygodni przed śmiercią powiedział do swojego współwięźnia Józefa Stemlera: nienawiść nie jest siłą twórczą. Siłą twórczą jest miłość.
Na to wszystko, co dziś jest tak ofensywnie serwowane przez media, co stwarza w nas wrażenie ogromnej siły i przemocy niemalże, odpowiedzią jest proste dobro. Proste wejście do Auschwitz. Bo czy, czy zło zwyciężyło w Auschwitz? My byliśmy i doświadczaliśmy dobra. Przynieśliśmy dobro do Auschwitz. I to dobro do, wróci do Polaków. Ja myślę, że od tych dni dobro będzie wracało także z Auschwitz do Polaków. I w Auschwitz jest dobro. Dobro tego strasznego doświadczenia, bo wynieśliśmy z tego lekcję, że nigdy więcej tego nie może być. Dobro fałszywej ideologii, która została tam obnażona całkowicie. I wreszcie dobro triumfu człowieczeństwa nad siłami złego.